Kiedy jesteś księżniczką, <laughs> ale mieszkasz w bloku. Poślizgnął się pan? <laughs> Nie kurwa, freestyla, raka makafon. Gorsze od tego. Jest... <laughs> Jak cię... Kiedy przechodziłaś mimo, to załamanie nerwowe.
O kurwa. <laughs> Ja pierdolę, to jest tak głupio fajne, że to jest niesamowite.
Malowanie do szkoły o 4 rano. Pewnie powiecie, że jest mi gorzej. Też tak myślę. Bo kto normalny mając na 8:55 wstaje o 4 rano, żeby się malować? Ale i tak jak na tą godzinę
Nie no kurwa, jak można niepomalowanym do szkoły pójść, ja pierdolę, no to normalne, no trzeba jakoś wyglądać, reprezentować własne nazwisko w szkole.
tutaj wszystko pięknie, szybko, sprawnie mi idzie. Nawet te kryształki w miarę równo przykleiłem. I sobie tutaj wykańczam usta, psikam się oczywiście fikserem, żeby wszystko się trzymało na mur beton. I tak prezentuje się efekt końcowy. Napiszcie koniecznie, co myślicie. A ja lecę do szkoły. Pa!
Majstersztyk, no co mogę uważać?
Ona gada? Frytki w KFC są lepsze. Frytki w KFC są miękkie, chrupiące, grubsze i idealnie się nimi nabiera. Sos
Jak coś może być miękkie i chrupiące jednocześnie? No nie, właśnie frytki w KFC są miękkie zamiast być chrupiące, a frytki w maku są właśnie chrupiące i smaczne.
Hej, według ankiety, którą przeprowadziłam na Instagramie, aż 70% odpowiadających kobiet nigdy nie osiągnęło squirtingu podczas stymulacji palcami. A uważam, że to jest super rzecz, chociaż na pewno nie każdemu się spodoba. Który jest super książki, którą bardzo polecam.
Nie wiem, ja się na takich rzeczach nie znam. Ja na tym obrazku widzę faceta, który wsadził palca w ul. To jakieś pszczoły latają.
Vape? No, harmonika. Kurwa. Vape? No, harmonika. Kurwa.
<laughs> Tu chodzi. <laughs> No, TikTok jest dla mnie zagadką cały czas. <laughs> Naprawdę to... Mega.
Mnie tu pieniędzy nikt nie daje. Ja wiem, że nie wolno, a co ja? Ja tu kurwa skręcam. Czego drzesz tą japę, kurwa? Ja skręcam. Co kurwa ograniczasz moją wolność? Ja tu skręcam, kurwa, skręcam. To co mam zrobić? Co mam kurwa teraz zrobić? Pierdoli mnie to, że ty masz jakieś tam sygnały czy nie sygnały. Ja tu skręcam, ja tu pracuję, kurwa.
<laughs>
Teraz będę co zrobię, kurwa? Powieszę się? Nie wolno mi skręcić? Jedź, bo jest zielona strzałka. Co odpierdalasz?
O, pierdolę.
Nie, jak to się mówi, byle jak. Lepiej sobie normalnie zupkę normalną, ciepło, wspaniałą zjeść, niż pić non stop piwo. Miłość to jak sraczka, jest i nie ma. Ucz się, bo nie będziesz się uczył, to pójdziesz na ulicę i będziesz łopatą po dupie dostawał.
Sama wszystko robić?
Co niby robić sama? Co? Halo, co niby robić sama?
Podawać sobie jedzenie coś.
No. Pani życzy do jedzenia?
Kabanosika.
No.
Pomidorka.
Okej.
Kiełbaskę.
Okej.
I kabanosika i pomidorka. Gdzie jest mozzarella? Sama wszystko robić?
Co niby robić sama? Co? Halo, co niby robić sama?
Podawać sobie jedzenie coś.
Moi drodzy, wielokrotnie pytaliście, czy prowadzę samochód. Oczywiście nie widzę problemu, co za tym idzie, nie widzę też przeszkód. I to jest bardzo proste. Mamy Toyota, autonomiczny samochód. Mówię Toyota, prowadź hotel Białowieski. Toyota zapamiętuje trasę.
<laughs> Dobra, no mu wyszło, nie widzę problemu i chuj. <laughs> Piękna gra słów.
No hejka.
O, dziewczyna, dodaj mnie do znajomych, to dam ci skinka, proszę.
No hejka.
O Boże, znowu baba, baby do garów. Kto ci w ogóle wypuścił z kuchni?
Tak, tak, baby do garów.
No hejka.
<laughs> A to nawet zabawne, zwłaszcza ta druga część. <laughs> W sensie ten głosik.
O, dziewczyna, dodaj mnie do znajomych, to dam ci skinka, proszę.
No hejka.
O Boże, znowu baba, baby do garów. Kto ci w ogóle wypuścił z kuchni?
Tak, tak, baby do garów.
<laughs> Tak, tak, baby do garów.
Mogę jedynie powiedzieć, że w Polsce na filmach tak naprawdę nie zarabia się tak, jak się ludziom wydaje, że się zarabia. Nie mamy żadnych, jako aktorzy nie mamy żadnych zysków ze sprzedaży, czy nie wiem, ze sprzedaży biletów w kinach, czy później ewentualnie. Nie mamy nic takiego, dostajemy po prostu za dzieło. Natomiast mogę powiedzieć, że na przykład takie pieniądze, jakie są do zarobienia w Fame MMA, to musiałbym zagrać tak mniej więcej 10 głównych ról.
Poważnie?
Więc wyobraźcie sobie, że...
Sorry, to emocjonalnie potraktowałem tę informację. Nie, po prostu jak widzę Fabiańskiego, a wiem, że on lubi wchodzić w dupę, to moja się rozluźnia. <laughs> Rafalala. O kurwa.
No przecież wiem, jak to działa. Tylko że nadal nie mogę w to uwierzyć.
A jak to działa? Przecież wiem, jak to działa.
<laughs> Ale bez kitu, twój stary zawsze wie, kurwa, jak coś działa. A potem siedzi 3 godziny, kurwa, i rozkminić czegoś nie może.
Tylko że nadal nie mogę w to uwierzyć. A jak to działa?
<laughs> Nie no, mnie to bawi, bo ja mojego starego w tym widzę.
Dziadek, to jest moja bluzka!
Nie wiem, dlaczego ona 2 lata.
I słyszysz, ich 2 lata leży u niego. Dziadek, ja ją... Dziadek, pokaż to!
No ja tam, ja wiem.
Dziadek, pokaż to.
Co?
A babcia mówi, a babcia...
No, przepraszam?
Mam chłopaka.
<laughs>
Przepraszam. A wiesz, gdzie jest żabka?
Żabka?
Tak.
Mam dziewczyny, kurwa mać. Czekaj pani. Spierdalaj.
Miłość, miłość za kapanem, polewamy się szampanem. No to trzeba się polać w takim razie. Elektra mówi, elektra mówi, mówi, mówi!
Pierdolę.
Kurwa, nie wziąłem peruki. Miłość, miłość za kapanem, polewamy się szampanem.
<laughs>
No to trzeba się polać w takim razie.
I ten komentarz, wy się śmiejecie, a on tam o piwo walczy. To jest pan Wrocławia jak coś, jeszcze go nie spotkałem nigdy.
Jak mi się lać chce, masakra. O kurwa! Szerszeń! A, kurwa! Kurwa! Jak mi się lać chce, masakra.
Co to kurwa jest?
O kurwa! Szerszeń! A, kurwa! Kurwa!
What the fuck?
Przepraszam, co się słucha, wykonawca i tytuł?
Maska 1000, kurtka 1500, spodnie jakieś 300, no i buty 1000.
Dzięki.
<laughs> Niby żarcik, ale <laughs> taki obraz dzisiejszych dzieci.
Niech pan powie to po prostu.
Jestem przedstawicielem żuli rzeszowskich, Awangarda Rzeszowa. Bawimy się życiem, tańczymy i pijemy. I lubimy pracować, bo praca jest dla ciągników i dla koni. A my jesteśmy romantycy jak Rysiek Rydel i tańczymy i idziemy w bój.
Tak?
Kurwa, ten sikacz poszedł, tak?
Rydel i tańczymy i idziemy w bój.
Ja pierdolę.
Tak?
A ja...
Co pan chce powiedzieć rządowi polskiemu?
Rządowi? Bo ten świat, kurwa, co, nie dla nas jest? Jaki rząd? Dla nas nie, nie dla Polaków w tej chwili. Czy ktoś się mną opiekuje? Nic. Żyję sam z dnia na dzień. Nic mi nie pomoże.
A ja mam trochę inne podejście. Wydaje mi się, że jesteś dorosłym człowiekiem, to właśnie musisz niestety samemu sobie radzić. Nie możesz liczyć na to, że państwo w jakiś sposób ci pomoże. Ja jedyne, czego od państwa oczekuję z ręką na sercu, to jest to, że mi przeszkadzać nie będzie. Ja nie chcę, żebyście mi pomagali. Odpierdolcie się ode mnie. Nie próbujcie mi mówić, co jest dla mnie dobre. Dajcie mi kurwa żyć. Dajcie mi płacić podatki. Nie wymyślajcie. Po prostu się odpierdolcie.